Hej wam wszystkim, z tej strony Manta i witam was wszystkich bardzo serdecznie ponownie w kolejnym odcinku Warhammera po dosyć sporej przerwie. I od razu na samym początku chciałem wam powiedzieć, że jeżeli w tym odcinku będzie mniej płynnie, będzie się cięło, to was przepraszam, ale nie nagrywam tego Mirillisem Actionem, tylko Frapsem, gdyż coś się stało właśnie z tym Mirillisem i nie da się nagrywać nim, w ogóle nie wiem. Tak się wykrzaczył program, że jest ogólnie masakra. I przed chwilą właśnie już rozpocząłem nagrywanie właśnie tym Mirillisem, jednak co wam miałem powiedzieć, właśnie zaczął on nagrywać, po czym przerwał, gra się spuściła na pasek i nie widzieliście rozdania punktów, za co was przepraszam, ale wykonamy sobie teraz tą misję właśnie ratunek na Calderis z zwiadowcami i cóż, myślę, będziemy cisnęli. Jeszcze tylko wybaczcie mi, na chwilę sprawdzę, czy tym razem wszystko się nagrało. Dobra, nagrać się wszystko nagrało i możemy cisnąć właśnie z tą misją.
Commander, the Black Legion is attacking a detachment of Blood Raven scouts. Sergeant Priam led a group of initiates to investigate an intermittent positioning signal emanating from the depths of the Calderis Desert. They expected to recover the remains of brothers lost during the Tyranid War. They found the Black Legion laying in wait. We cannot allow the Chaos Legions to destroy them.
Priam to command. We require tactical aid and fire support. Under attack from Chaos Space Marines. We are making for Seawall Ruins. The traitor legions have already killed 8 scouts and taken 5 others.
No, jest nieciekawie i za tą misję dostaniemy bardzo fajny item, zajadłe ostrze, który będziemy mógł używać zakonny dowódca Tadedus albo Tarkus. I zadaje on ogromne obrażenia, jak widzicie jest to najmocniejszy przedmiot, znaczy fioletowy napis informuje nas o tym, że przedmiot właśnie jest tej najwyższej półki i nie jest on właśnie splugawiony. Więc coś dla nas. I mamy tutaj Cyrusa w tej misji, ponieważ jego splugawienie wzrośnie, jeżeli go nie weźmiemy, dlatego sobie wysłuchajmy go, bo ma coś nam ważnego do powiedzenia.
I trained Priam and several of those initiates myself. I will not abandon them now.
Dobra, i jeszcze Tarkus.
I am going on this mission.
Another falsified chapter signal. This is Eliphas's handiwork. I am certain of it.
And that of the turncoat who gave the solenoids to
Dobra, i rozstawienie. I ciśniemy. W ogóle chciałbym wam powiedzieć, że zaopatrzam się, w najbliższym czasie będę miał nowy dysk twardy na osobne nagrania. Dlatego będę mógł nagrywać tym nieszczęsnym frapsem. Także sorry, jeżeli będzie się cięło. Na pewno będzie się cięło. Znaczy nie będzie się tragicznie cięło, tylko chodzi mi o freezy, które są z tym związane, bo Mirillis właśnie tego nie robił. Dobrze, mógłbym to nagrać Bandicamem z kodekiem MPEG-1, ale chciałem oszczędzić wam tej jakości. Dobra.
What in the Emperor's name are they doing? Abducting my initiates.
Chaos minions are attacking in force, Commander.
Dobra. Idziemy.
Our initiates need support.
Musimy w tych miejscach na żółto ocalić właśnie tych naszych zwiadowców. Kule, zniszcz go.
Clear their ranks.
I zwiadowców.
Look alive, brothers. Engage.
No, niszczcie ich.
The enemy has targeted this area. Move.
Margines zarazy. Fajnie, nie rozwalił skrzyni tym jednym strzałem, widzieliście?
Another group of traitors took prisoners and headed west. Emperor only knows what fate the heretics have in store for them.
Dobra.
Peace, Priam.
Jeszcze przejmiemy sobie...
The Blood Ravens will not abandon their own. We will find these initiates.
Nie, przejęliśmy kaplicę. Dobra.
I have located our battle brothers.
Jeżeli nie pójdą tędy, to się chyba zaszczelę. Dobra. Także was przepraszam, ale coś się z tym actionem stało. Jestem zmuszony nagrywać frapsem. Ewentualnie mógłbym to nagrać od Dxtory. Ale różnie to bywa z Dxtory, wam powiem.
An ally's forces are under attack.
Ich trzeba zniszczyć. I wyskoncentrowany ogień.
Locked in melee.
Avitus under attack.
Giń.
We will thin their ranks.
Dobra, ci dają radę. Dają bardzo dobrze radę, zaraz on padnie.
More corpses.
Zniszczę przeciwników.
Allies' forces are coming under attack.
Fuck, drugi Dreadnought robot.
Allied infantry are dying. We must support them.
By his will. Enemy has us in close combat. By his will.
Devastators under
Niedobrze się dzieje. Co ten dowódca robi? Damy radę.
Return fire! Enemy has the first targeted.
Dobra, ten padł. Powinniśmy dać radę. Dobra, daliśmy radę.
Enemy walker down.
Nie ma za co, Priam.
Our thanks, brothers.
Bodajże to on mówił, nawet nie patrzyłem, kto to mówi. Dobra, nie jest tragicznie. Od czasu do czasu frizuję. Bo to chodzi o dysk twardy głównie.
Our foe is not finished with me, nor I with them.
A dysk twardy mam beznadziejny. Dobra. Zniszczenie portalu chaosu odkupić wszystkie drużyny. A gdzie jest ten portal chaosu? Mi powiedzcie, co? Będzie szybka misja. Czetule, lecz się.
Now you are a devastator, brother.
Na początku widzieliśmy czarnoksiężnika i to on dowodzi właśnie tą armią chaosu. Będzie go trzeba prawdopodobnie... Znaczy ja wiem, co będzie trzeba z nim zrobić. Ale nie będę wam mówił, ponieważ nie chcę wam psuć zabawy i oglądania. I tak, tu jest pewna taka niedogodność, ponieważ gdybym wykonał, mamy teraz, jak dobrze wiecie, trzy misje do wykonania na raz. Znaczy, mamy trzy misje do wyboru, które możemy wykonać. Gdybym wykonał misję na Meridianie z chaosem również, to miałbym już pancerz Terminatora.
Target sighted.
Wybuchnie, wybuchnie. Dobra, i teraz będzie ciężko.
Allied infantry are dying. We must support them.
W nich trzeba wpaść.
In melee. Cannot slip away. Acknowledged.
Devastators under enemy attack.
Jakiego grzyba ci ze ciężkiego wsparcia podchodzą do walki wręcz? Ja tego nie rozumiem. Czasami. Nie, nie zginiecie. Nie możecie zginąć. Nie, gin.
Engaged. By his
More corpses.
Nie, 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 rzucę ładunek. Fuck.
Taking hits.
One of our initiates has fallen.
Damy radę, damy radę. Czołg zniszczony. Świetnie, skupcie się na moim dowódcy.
Waiting for orders.
Świetnie.
Praise the Emperor! We will vanquish these heretics yet!
No właśnie, to on dowodził zdrajcami.
There is the sorcerer who leads these traitors. He dies!
On już umiera i umrze. To jest portal chaosu. To zniszczmy sobie ten... Chociaż przejmijmy ten nadajnik. Na pewno przejmijmy ten... O, może być ciężko.
For 1,000 years, I have cultivated the power of the dark gods.
Go trzeba zabić.
Taking hits.
Avitus under attack.
Zabijcie go, kurde, będzie ciężko, będzie bardzo ciężko.
Avitus, show them fury.
The only honor is in success.
Świetnie, Dreadnought, podejdź.
Niszcz.
I know within you tremble and cry.
Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Bardzo ładnie nam to poszło teraz. I jeszcze ty. Ty już umierasz, dokładnie. Dobra, zniszczmy ten portal. Co prawda żadna... Nie jesteśmy splugawieni przez tą misję. No dokładnie, to przejmiemy sobie. Zniszczymy ten portal, znaczy się...
Your power is meager, your courage false.
Nie będzie problemu. Myślę. Czy problem zawsze może się pojawić? Ale miejmy nadzieję, że takowy nie nastąpi.
Scout squad ready for orders.
Dobra.
They are drawing those scouts into the warp.
Kill them all.
Kill that chaos filth! Kill them all! Scouts here, still engaged. We have engaged. We will thin their ranks.
W ogóle tak głupia wieżyczka może nam naprawić problemu.
Avitus, formation, brothers. Keep a tight grouping.
Scouts here, still repositioning. Enemy has us in close combat.
Dobra, wieżyczka padła.
Target destroyed.
A battle brother has fallen. Do not let his sacrifice be in vain.
Ciężkiego wsparcia niech zniszczy tą wieżyczkę.
Show them fury. To the attack!
A Dreadnought niech idzie zabijać.
Locked in melee.
Cyrus tak, potężny strzał.
Come on, brothers.
Świetnie.
My turn.
O fuck, dobra.
This was neither the time
Wycofajmy się może.
Avitus under attack!
To będzie dobry pomysł, żeby się wycofać.
Fall into position, initiate.
O kurde, idą tu wszyscy.
We need only a word.
Concentrate fire.
Our brother's
Bezsensownie się kamera obróciła.
My rage has but begun.
More corpses.
Dobra, krwiopuszcze są silne, bardzo silne w walce wręcz są krwiopuszcze. Portal chaosu, 1000 HP. Nie powinno być jakoś super trudno. I znowu się kamera obróci pewnie. Czy też nie.
Cyrus here, under fire.
Order, show them fury.
Księga Lorgara,
That is
The rift is closing.
tak?
Our brothers are safe.
Świetnie, misja poboczna wykonana. Znaczy ta, co ten, zawsze więcej expa. I dobra, idziemy teraz tutaj. Idźmy, chodźmy. No, powiem wam, nie jest tragicznie. W sumie mógłbym tutaj przejść, nie, to bez sensu. Pójdę tak. Pójdę tutaj, przy tym nadajniku i potem tu ktoś jest. Świetnie, niech czołg za mną pojedzie. Nie, nie pojedzie za mną.
Step ahead, brothers.
I w sumie nie, zatrzymajcie się tu. Poczekajmy na Dreadnoughta. Teraz tak, ten boss jest tutaj, na tej arenie. Damy radę przejść tak, teoretycznie, żeby mieć lepszą pozycję do ewentualnej ucieczki. Dobra. I teraz tak, ile oni mają potężnych strzałów? Dwa tylko. I od razu je wykorzystamy.
Save them before the cleansing begins.
Czarnoksiężnik jest bezlitosny. Dreadnought idzie pierwszy.
Our weapons are ready.
Za nim idzie dowódca, albo przed nim lekko.
Burn black.
I zobaczmy.
Hospital, step ahead, brothers.
Cyrus.
Avitus under attack.
Look alive, brothers.
This is Avitus to war.
It is gone.
Uciekamy. Dobra, połowa życia już. Gdyby on, frajer, przyszedł tutaj, to by nie miał szans przy nadajniku. Ale taki głupi to on raczej nie jest. Jest to jeden... No jest to... Nie jest to łatwy boss.
Now you are devastated.
Szczególnie te jego okowe udręki.
Fall into position, Initiate.
Chodźmy tędy, chodźmy tutaj.
Enemy located.
Gdzie jesteś?
We need only a word.
Tutaj jesteś.
Silent movement. Target position.
Target acknowledged.
Chodź tu.
Maintain camouflage. Time to emerge. Enemy has us in close combat.
Avitus, concentrate fire.
Boi się, boi się, widać. Czasem tule niech się lekko uleczy. No ładnie.
Waiting for orders.
Sergeant Cyrus has fallen in battle. Stimulants can revive him.
Cyrus reporting for duty.
More corpses. New orders for us?
Dobra, czyli Cyrus od razu ucieka, bo to bez sensu. Połowę życia żeśmy mu zjechali.
Cyrus, ready to serve the chapter. Order.
To co, idziemy?
Fall into position, Initiate.
Kurde, będzie ciężko, powiem wam.
Direct our wrath anew. This is Avitus. Avitus under attack.
The enemy seeks to deny us our forward operations relay.
Ci się wycofywać nie muszą. Kurde.
Dobra. Zwiadowców i ich trzymamy tutaj.
Say it now before the be vigilant.
Też tutaj chodźcie.
Target destroyed.
A wy idziecie na skazanie. Ej, czemu oni wszyscy idą? Nie tak to miało wyglądać.
Avitus under attack.
We are suffering heavy losses.
Świetnie, świetnie, po prostu genialnie.
Heading out. Unfortunately, they have time to repent.
Scouts here by his will.
Now you are a devastator, brother.
Eternally ready.
This is neither the time nor the place.
Dobra.
Yes, in motion.
Dobra. Teraz będzie ciężko, ciężko jak nic.
This is Avitus. Advance. Feel the Emperor's wrath.
Say it now before the one shot.
Target acknowledged.
Our commander has fallen.
Your command, back to battle, brother.
Advancing.
Dreadnought tankuj. Dobra, mamy go. Niestety koniec czarnoksiężników.
None can escape the yawning abyss.
No. Co teraz? O, Diomedes.
For the chapter!
Pyk go z siekiery. Koniec.
Sergeant Priam, report.
Diomedes?
Captain Diomedes? What is the Honor Guard doing on Calderis?
We go where the chapter wills. Now report.
Of course, Captain. The Black Legion used a chapter locator signal to ambush us. How they obtained it, I...
Facts, Sergeant. Do not speculate.
Here are the facts, Captain. The Black Legion killed many scouts, but abducted more. This is the second trap!
That is, be quiet.
Enough, Sergeants!
Spokojnie wrócimy.
Take your strike team and return to your strike cruiser. Await further orders. Sergeant Priam, gather your initiates and prepare for transport to Firebase Argus. The events of this day are to remain strictly secret.
Spoko, man, nie ma problemu.
Knowledge is power, Blood Ravens.
Wiedza to potęga.
Guard it well.
Czuję się jak na lekcji polskiego. Ale nieważne. I misja wykonana. Genialnie. Ratunek. Świetnie. Zajadłe ostrze. 102 punkty dla przeciwnika kosmiczni Marina z chaosu. Szybkość 21 minut. Nie jest źle, czyli odcinek ma jakieś 25. Załóżmy. Tak strzelam.
Commander, I recommend that you depart Calderis as soon as possible. Captain Diomedes is initiating a stand-down order for all Blood Ravens on the planet. You must continue your pursuit of the Black Legion.
Why would Diomedes prevent us from doing that?
The Chapter Master dislikes contact with the Black Legion. Diomedes will enforce his will.
Davian is correct, Commander. Chapter Master Kyrus has pulled Blood Ravens back from battles with the Black Legion before.
Odciągnął, myślałem, że coś innego. Nieważne. Ach, te skojarzenia.
He might abandon this whole sector instead of facing that band of traitors.
That would leave our recruiting worlds to the enemy.
Precisely. You must stop these raids before that happens.
Do tego oczywiście nie dojdzie. Obroń radiolatarnię astronomiczną.
Angelos out.
Ją obronimy w następnej misji, ponieważ mam ogromną ochotę na obronę. Mamy tutaj informację o Eldarach. Eldarzy, na Tajfunie zauważono Eldarów. Przeprowadzałem jakieś nieznane rytuały w miejscu waszego zwycięstwa nad tyranidami. Tarkus nalega, abyście ich powstrzymali. Oczywiście, Tarkusie. Cóż, mam nadzieję, że ten odcinek po dłuższej przerwie, za którą was przepraszam. Niestety nie byłem w stanie dla was nic nagrać. Cieszcie się, że macie ten odcinek, bo będzie gorzej. Przepraszam za to ścinanie, ale... No cóż. Nowy dysk się kłania. Mam nadzieję, że... Może to i dobrze, że ten Mirlis się wykrzaczył. Reinstalowałem go 3 razy i nic nie pomogło. Cóż. To by było na tyle dzisiaj. Punkty rozdamy sobie w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że ten się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę. Zachęcicie mnie tym na pewno do dalszej pracy. To by było dzisiaj na tyle. Bye bye.